Komunikat Państwowej Komisji Wyborczej. Jak oddać ważny głos w wyborach prezydenta? 18 maja wybory prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. W lokalu wyborczym komisja poprosi cię o dokument ze zdjęciem, np. dowód osobisty lub paszport. Jeśli jesteś w spisie wyborców lub masz zaświadczenie o prawie do głosowania, to otrzymasz kartę do głosowania. Jej odbiór potwierdzasz obowiązkowo podpisem w spisie wyborców. Karta powinna być ostemplowana pieczęcią Obwodowej Komisji Wyborczej i mieć wydrukowany odcisk pieczęci Państwowej Komisji Wyborczej. Na karcie do głosowania nazwiska kandydatów na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej umieszczone będą w kolejności alfabetycznej. Postaw znak X tylko w kratce przy nazwisku wybranego kandydata. Znak X to co najmniej dwie linie przecinające się w obrębie kratki. Jeżeli postawisz znak X w kratce przy nazwisku więcej niż jednego kandydata, albo nie postawisz go wcale, twój głos będzie nieważny. Informacje, w jaki sposób oddać głos, znajdziesz na dole karty do głosowania. Jeśli nadal będziesz miał wątpliwości, jak poprawnie zagłosować, zapytaj o to członków Obwodowej Komisji Wyborczej.